Cześć! Za nami losowanie turnieju ATP 1000 i WTA 1000 w Indian Wells. Na kogo trafili polscy tenisiści? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest StrefaTenisa, oferująca m.in. sprzęt, odzież i akcesoria do uprawiania tego pięknego sportu. Link do strony sklepu w opisie filmu. Polecam sprawdzić ich asortyment.
Przyjdź do strefy tenisa i odkryj, że tenis jest dla każdego. Tenis to nie tylko gra, to sposób na życie. StrefaTenisa, twój tenisowy dom.
Turniej w Indian Wells, jeden z najbardziej prestiżowych w całym kalendarzu męskiego, jak i kobiecego tenisa. Tytułu bronią Iga Świątek i Carlos Alcaraz. Turniej WTA 1000 oczywiście i ATP 1000 w przypadku mężczyzn. Pierwsze zawody tej rangi w tym sezonie. Korty twarde, Kalifornia, Iga wygrywała już tam dwukrotnie i nasza tenisistka rozpocznie zmagania tradycyjnie w tym turnieju od drugiej rundy. W pierwszej rundzie ma wolny los, a w najbliższym meczu może trafić na Caroline Garcia, 71. tenisistkę świata, albo Amerykankę Bernardę Pere. Myślę, że na którąkolwiek by nie trafiła, to raczej zadanie absolutnie do wykonania z punktu widzenia Igi Świątek. Garcia oczywiście wielkie nazwisko, wielkie sukcesy w poprzednich latach, ale ostatnio nie jest już tak dobrze usposobiona. Chyba najlepsze lata ma za sobą, nawet zapowiadała kilka miesięcy temu, że może sezon 2025 być ostatnim w jej karierze, więc tutaj niewykluczone, że Francuska już po tym roku pożegna się z tenisem. Ons Jabeur albo Dajana Jastremska to ewentualne rywalki Igi Świątek w trzeciej rundzie. Tunezyjka oczywiście zawodniczka z wielkimi sukcesami, ale już sprzed lat, bo tak naprawdę najlepszy sezon w karierze miała 2022 i chyba już nie jest w stanie do tego nawiązać, ale potencjał ma duży. Ukrainka też potrafi grać, niedawno rywalizowała z Igą na Bliskim Wschodzie. W czwartej rundzie Karolina Muchowa może być rywalką Igi Świątek, Julia Putincewa, Katrina Siniakowa. To wszystko są zawodniczki oczywiście o sporych możliwościach, ale mimo wszystko, zwłaszcza Siniakowa, to chyba nie ma się czego obawiać. Z Muchową Iga rywalizowała już czterokrotnie, bilans ma 3-1. Oczywiście Czeszka potrafi naprawdę zaimponować czasami formą, dojść do półfinału, finału największych imprez, ale jednak jest też bardzo chimeryczna, kłopoty zdrowotne i wcale nie jestem przekonany, czy nawet dojdzie do tej czwartej rundy, ale życzyłbym sobie taki pojedynek, który, jak przypomnijcie sobie, rozpoczynał ten rok, bo przecież Polka i Czeszka właśnie rywalizowały w United Cup. W ewentualnym ćwierćfinale na Igę może trafić m.in. Paula Badosa, chociaż ona ostatnio miała problemy zdrowotne, Marta Kostiuk, która też jest trochę chimeryczna, Linda Noskowa to na pewno byłaby groźna rywalka dla Igi, Qinwen Zheng, ale Chinka od początku tego sezonu nie błyszczy, więc tutaj trudno się spodziewać, żeby doszła do 1/4, ale kto wie. I dopiero półfinał wydaje się być tym etapem turnieju, gdzie na Igę mogą trafić naprawdę Niebezpieczne przeciwniczki Rybakina, Pegula, Ostapienko, Andriejewa, ale to jest tak daleko, że naprawdę nie ma co wybiegać w przyszłość. Na razie Iga niech się skupi na swoim najbliższym meczu i te kolejne potencjalne nie zapowiadają się tak źle. Ogółem wydaje mi się, że dobre całkiem losowanie z perspektywy Igi. Oczywiście, że gdzieś tam po drodze są niebezpieczne Muchowa czy Putincewa, ale jak na to, na kogo mogłaby ewentualnie trafić, to wydaje mi się, że nie ma co narzekać. Wiele zawodniczek z zagadkową formą, jak chociażby Chinka Zheng, czy Paula Badosa, która ostatnio właśnie miała kłopoty zdrowotne, czy Linda Noskowa, która też jest troszeczkę chimeryczna i te największe rywalki to dopiero w półfinale albo w finale. Magda Linette z kolei trafiła w pierwszej rundzie na Amerykankę Peyton Stearns, groźną, która na pewno potrafi zaskoczyć, a w ewentualnej drugiej rundzie Linette może rywalizować z Jessicą Pegulą, która jest rozstawiona, która niedawno wygrała turniej WTA 250 w Austin i tu na pewno poprzeczka poszłaby bardzo wysoko. Magdalena Fręch z kolei jest rozstawiona w tym turnieju, dzięki temu nie zagra od pierwszej rundy, tylko od drugiej i to jest już pierwsza dobra wiadomość. A w ewentualnym kolejnym meczu trafi na Ukrainkę Kalininę albo Bronzetti Włoszkę i tutaj wydaje się, że duża szansa na to, żeby Polka awansowała do trzeciej rundy, a tam może trafić już na Arynę Sabalenkę. Jeśli chodzi o Białorusinkę, to w drugiej rundzie czekać ją będzie pojedynek z Kessler albo Blinkową. Amerykanka coraz groźniejsza, jest już 48 w rankingu kobiecego tenisa. Ostatnio była w finale w Austin. To mógłby być ciekawy pojedynek między nią a Sabalenką. Niedaleko liderki rankingu są także w drabince Aleksandrowa, Kasatkina, Samsonowa, w większości Rosjanki, a w połówce Sabalenka ma m.in. przede wszystkim może Madison Keys, Coco Gauff, Anisimową czy Navarro. Gauff w drugiej rundzie może zmierzyć się z Raducanu, a Keys, która wraca do gry po tym, jak zrobiła sobie przerwę, musiała odpocząć, miała też kłopoty zdrowotne, a wygrała wcześniej oczywiście Australian Open, największy dotychczas turniej w tym roku, to w drugiej rundzie zmierzyć się może z Potapową. Inny ciekawy też pojedynek drugiej rundy, jaki może zostać rozegrany, to Clara Tauson Naomi Osaka. Patrząc teraz na męską drabinkę, Hubert Hurkacz wylosował całkiem nieźle w drugiej rundzie, w pierwszej ma wolny los z racji rozstawienia, w drugiej może trafić na Włocha Darderiego albo Argentyńczyka Diasa Acostę, ale później schody powinny być raczej poważniejsze, bo w ewentualnej trzeciej rundzie Lorenzo Sonego, który był w ćwierćfinale tegorocznego Australian Open, albo Australijczyk Alex de Minaur, więc już zawodnik z absolutnej czołówki, a niedaleko Huberta w drabince jest także m.in. Novak Djokovic. Hubert wraca do gry po Marsylii, gdzie niedawno odpadł w drugiej rundzie, potem wycofał się z Acapulco. Zwykle na kortach w Stanach Zjednoczonych idzie mu nieźle, wygrywał w Miami przed laty, a w eliminacjach jeszcze tego turnieju w Indian Wells, który zaraz rusza, Gra Kamil Majchrzak, przeszedł już pierwszą rundę, w drugiej zagra tej decydującej z Chilijczykiem Garinem, oby dostał się do turnieju głównego. Z jedynką w turnieju męskim w Indian Wells występuje Aleksander Zwieriew, z racji oczywiście zawieszenia Jannika Sinnera, który nadal nie może występować do 4 maja. Ciekawy może być mecz w drugiej rundzie tego turnieju między Nowakiem Djokoviciem a Nickiem Kyrgiosem, jeśli Australijczyk przejdzie swoją pierwszą rundę, a w trzeciej ewentualnej rundzie Carlos Alcaraz z kolei może trafić na Denisa Szapowałowa, Kanadyjczyka, który w ostatnich miesiącach naprawdę rośnie i wraca do swojej formy, która mu pozwalała w przeszłości nawet być w półfinale Wimbledonu czy awansować do top 10 męskiego zestawienia. Z innych ważnych informacji, Polka Katarzyna Piter i Mayar Sherif, Egipcjanka, wygrały turniej WTA 500 w Meridzie. Wielkie brawa dla tej pary, dla Polki to największy sukces w karierze. W najnowszym rankingu debla jest już na pozycji 51. Nigdy nie była aż tak wysoko. W Meridzie z kolei wygrała w singlu Emma Navarro, a jak wspomniałem w Austin najlepsza była Jessica Pegula. Tylko to był turniej rangi WTA 250. Jeśli chodzi o Igę Świątek, to warto jeszcze odnotować, że mamy potwierdzenie, iż zagra w turnieju w Bad Homburg. To są zawody odbywające się od 22 do 28 czerwca, czyli tuż przed Wimbledonem na trawie. Iga będzie mogła wystąpić w zawodach rangi WTA 500. Dyrektorką tej imprezy swoją drogą jest Angelika Kerber, czyli zawodniczka, która jeszcze do niedawna grała zawodowo, była mistrzyni wielkoszlemowa, była liderka światowego rankingu. Iga wraca do Bad Homburg, gdzie grała dwa sezony temu. Doszła wtedy do półfinału i wycofała się. Potem to jej zapewne pomogło takie ogranie się na trawie, by dojść wówczas do ćwierćfinału w Londynie. To jest dotychczas najlepszy wynik Igi w dorosłym tenisie na Wimbledonie. Wim Fissette, trener naszej tenisistki, zapowiadał kilka tygodni temu, że Iga zagra prawdopodobnie w jednej właśnie imprezie albo nawet większej liczbie takich zawodów przed Wimbledonem, bo trzeba się przygotowywać na trawie, a zatem jeśli Iga zajdzie daleko, oby w Roland Garros, to później finał kobiecego turnieju w Paryżu jest 7 czerwca, następnie kilka dni odpoczynku prawdopodobnie, potem powrót do treningów, ale już na kortach trawiastych, następnie ten turniej w Niemczech i już Londyn, bo tuż po zakończeniu Bad Homburg jest turniej na Wimbledonie. Tak może wyglądać sposób przygotowań Igi do tego turnieju wielkoszlemowego. To też oznacza, że Iga pewnie nie zagra w Berlinie w dniach 16-22 czerwca. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na losowanie Igi Świątek, Magdy Linette, Magdaleny Fręch i Huberta Hurkacza w Indian Wells i co sądzicie o powrocie Igi Świątek do gry w turniejach przygotowujących przed Wimbledonem. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.